Właśnie kolejna część konstrukcji domu przyjechała, właśnie trwa rozładunek. Tutaj ta najdłuższa belka to jest właśnie już w tej e, innej e, jakości, technologii drewno, bo to jest to B S V. No jeszcze się upewnię, ale widać, że ładnie pozabezpieczane. To jest e, kalenica, tak mi się wydaje, no najdłuższa część, no to tak by wypadało, żeby... <laughs> Zaraz się upewnię, ale na pewno to raczej będzie kalenica. To jest z takiego klejonego drewna, to ma taką znacznie większą wytrzymałość niż te deski, które tam w poprzednim filmiku opisywałem. Tutaj chłopaki już zdążyli rusztowanie rozłożyć na dwóch ścianach. Mam nadzieję, że ten samochód to już jest cały dla mnie i to już jest chyba całość. O, wylądował pierwszy kawałek.
Tyle czekania na to zjebane drewno i teraz się skończy. Skromny, nie może się
Pewnie?
siłą, kurwa.
<laughs>
Do góry nogami. U mnie jest na zero.
Widok z pięterka.
Co, nie będzie taki malutki domek, nie?
Nie, nie. Ale jak stanąłem, zacząłem nagrywać tam z tamtego boku, tak, żeby były dwie ściany, to taki malutki się wydawał, a stoi już tak normalnie.
Chłopie, stąd widać jeziorko.
Zaraz tam przyjdę.
Czy on wiedzie, bo tak redukuje te biegi. No tutaj chłopakom właśnie się już udało postawić pierwsze szczyty. Dwie pierwsze ściany, te frontową i tą tylnią, czy tam na odwrót. E, po jednej krokwie na stronę, nadproże w oknie, bo tutaj będą okna, tak jak właśnie rysuję. Tutaj już jest właśnie to docieplone nadproże. I właśnie przyjechał dźwig, dosyć spory, na wciągnięcie e, tutaj tej belki kalenicowej. No dźwig dosyć spory, bo innego nie, nie mieli, więc przyjechali takim. E, no i zaraz właśnie będą tutaj się podpinać i będziemy zawieszać tutaj na... O, tutaj dobrze widać właśnie belkę kalenicową w tym miejscu i dzięki temu będzie można dalej stawiać krokwy, czyli całą konstrukcję dachu. Dźwig trzydzieści pięć ton. O, tam nawet widać. siedem do czterdziestu ton. A sama belka, no nie wiem, chyba około trzystu, trzystu, trzystu kilogramów tylko waży, no ale szybciej jest zrobić tak, niż tutaj wymyślać jakieś konstrukcje, próby podciągania go tutaj na samą górę.
Coś mi się wydaje, że ta belka przy tym całym dźwigu to będzie taka zapałeczka. <laughs> O, stąd widać nawet też już belki stropowe też są ponakładane, po, poprzykręcane. Ale to już wejdę tam do środka, to pokażę, jak jest otwarta antresola, bo o, to gdzieś do tego momentu jest tylko strop, dalej już jest antresola. Dźwig się powoli rozkłada, a w międzyczasie jeszcze tutaj przyjechała e, o, płyta O S B, karton gips, docieplenie z, z wełny mineralnej. Tam też są kartony z płytami X, X P S? Tak, z X P S. To jest styropian, który będzie szedł tutaj pod wylewkę. Kurczę, wyciąga się, muszę chyba dalej stanąć, żeby było, żeby dało się ogarnąć dźwig. Z tej strony aktualnie tak to wygląda. Widać, że jeszcze nie są zbyt dobudowane jak z drugiej. Eee, te nadproża, właśnie konstrukcja pod okno. No ale te pierwsze krokwy. No i tak jak widzimy, właśnie się chyba już rozwinął tak jak musi. Hak zaraz zjedzie i będzie montowana ta belka kalenicowa. Musiałem odejść na dobre sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt metrów od budynku, żeby go ogarnąć w kamerze. Pasy grubości jak wąż strażacki. I to ten siedemdziesiąt dwa, albo nawet grubszy.
pięć minut. Idealnie siedzi. Jeszcze nie poskręcane, a tu żadnej szparki. O kurde. No już zacząłem, biorę za docieplenie fundamentu. Na razie sobie odkopałem i tak przymierzyłem te płyty, zostawiłem na noc, żeby mi tak ten piasek tam nie wysechł za bardzo. Eee... No i dzisiaj właśnie będę to kleił właśnie na, na piankę, na pianoklej. No w komplecie dostałem pistolet, pewnie jakiś dziadowy, ale cukierka to się nie spodziewałem. No niesamowite. Dobra, biorę się za... wyciągam te płyty, podkopuję wszystko na równo i zaraz pianujemy je i jadę dalej. Jutro prawdopodobnie, jak już to po, po, pokleję wszystko, to dopiero jutro e, folię kubełkową rzucę i to mm, obsypę. No, styropian przyczepiony już dookoła, na pianoklej. Zresztą jak było widać, już podocia-, podocieraliśmy właśnie łączenia. Obkopałem, tak żeby można było ładnie podsunąć folię kubełkową i zaraz podłączymy, zaraz będziemy montować tą folię i lekko obsypiemy.
Jeszcze krótko dopowiem, bo nowe, to nowe drewno, które przyjechało, to jest to właśnie K V H i z niego jest, są robione krokwy. A czym ono się różni od tamtego wcześniej opisanego, od tego tutaj konstrukcyjnego? To też jest konstrukcyjne, trochę grubsze i ono jest robione tak na metry, w sensie, że dowolne długości mogą uzyskać właśnie klejąc je właśnie na takie mikro wpusty, chyba się to nazywa. I to jest jedyna różnica, wychodziłoby na to między tamtym a tym. I te mogą mieć dowolną długość, jaką tam sobie człowiek zamówi. A tak to to jest w tej samej normie, to też jest C dwadzieścia cztery chyba, tylko że po prostu z K, K V H czy K, K V H, tak. A no i przyjechała jeszcze ta druga, czyli B S H. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Właśnie ta kalenicowa, gruba belka. Ona też jest tutaj na podtrzymanie antresoli, bo tutaj kończy mi się strop. Będę miał tylko strop dotąd, do tej belki, a tu będę miał otwartą przestrzeń, antresolę aż do samego szczytu. I ta B S H to jest po prostu klejone drewno, takie, o, widać, takie kantówki, które są ze sobą klejone i dzięki temu można uzyskiwać dowolną objętość tego, dowolny klocek, szerokość, grubość właśnie takiego klocka, czy tam e, i długości, prawda? Żeby można było konstruować dowolne po prostu budynki. To pokażę jeszcze tylko w środku, gdzie ona jest zamontowana. O, tutaj. Podparta tutaj na, na takim też poskręcanym wsparu. E, o, ale tu widzę, że zrobione jest z tego K H, K V H. Nie z tego konstrukcyjnego, tylko właśnie z tego, tego drugiego, ciutkę grubszego chyba. I to jest właśnie podpora pod, pod tą belkę i z drugiej strony. Tak samo tu. Dobra. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy i polecam firmę, która mi tutaj to stawia, którą mam podlinkowaną w opisie, więc jak ktoś jest zainteresowany budową takiego domu, to śmiało pisać. E, można się umówić na, na rozmowę, wycenę takiego domu. Dzięki, na razie.